Rajd Dwa Koła organizowany jest przez dwa koła naukowe, to jest defibrylator i reset. W tym roku gościem rajdu był Sobiesław Zasada, mistrz rajdowy, prezes grupy Zasada. No człowiek nietuzinkowy, ma 90 parę lat, <laughs> a dalej jeździ w rajdach, i to w tych najtrudniejszych rajdach, bo 2 lata temu brał udział w rajdzie Safari i za 2 lata znowu ma ochotę w tym rajdzie wziąć udział. Opowiadał o swojej pasji, o swoim życiu, niesamowicie barwnym życiu.
Impreza z roku na rok, tak jak przynajmniej mogę to obserwować, dwa razy już jako aktywny uczestnik, z roku na rok przyciąga coraz więcej chętnych, więcej uczestników, zarówno pracowników, jak i studentów. No i myślę, że już teraz możemy zaprosić na kolejną edycję w przyszłym roku.
Jak tu się znalazłem? No pojechaliśmy na rowerach prosto z ATH-u, 10 km tym razem trasa. Bardzo fajnie było. Po co? Bo zorganizowaliśmy razem z defibrylatorem rajd. Teraz czeka nas kiełbaska, grochóweczka, fajne atrakcje. Walka studentów kontra wykładowców w przeciąganiu liną. Można sobie postrzelać w paintballa.
W tym roku mamy metę rajdu w Wilczysku, w ośrodku harcerskim. Wśród pięknych drzew, śpiewu ptaków, jesteśmy właściwie w środku lasu. Ten rajd ma różne cele. Jednym z celów jest integracja studentów z pracownikami naszej uczelni. Myślę, że to jest dość ważne, a nawet bardzo ważne, jeśli chodzi o edukację u nas na uczelni i o pewien przepływ energii między studentami a wykładowcami, który myślę, że potem ma odbicie pozytywne podczas zajęć.
Zapraszamy do udziału w Akademickim Rajdzie Rowerowym Dwa Koła. Z nami będzie bezpiecznie!